Jak co roku już od dłuższego czasu zapraszamy w tym roku również, a w zasadzie w przyszłym na dziesiątego stycznia na Plac Tysiąclecia w Chrzanowie. Impreza zacznie się około godziny czternastej, no i potrwa do godziny dwudziestej, zakończy się światełkiem do nieba. W tym roku zbieramy na godną opiekę osób starszych oraz na oddziały pediatryczne. W tym roku też taka zbiórka będzie miała miejsce. Co prawda nie znamy jeszcze dokładnych godzin, więc proponuję śledzić fanpage'a na Facebooku albo oficjalną stronę finału internetową. Natomiast dobra informacja jest taka, że udało nam się w tym roku zorganizować troszkę większą ilość osób, które będą tą zbiórkę przeprowadzały i w związku z tym będzie też możliwość oddania krwi przez większą ilość osób, z czym zawsze był problem, więc w tym roku myślę już się z tym uporamy.
Jak co roku licytujemy różnego rodzaju gadżety na Wielką Orkiestrę. W tym roku od jednego z fanów dostaliśmy gadżety z autografami skoczków narciarskich, głównie od Kamila Stocha, ale nie tylko. Są to różnego rodzaju plakaty, pocztówki i, i gadżety sportowe. Zagrają cztery zespoły. Z bardziej lokalnych kapel będzie to zespół Bao z Chrzanowa oraz krakowski Subline. Gwiazdami wieczoru będzie zespół Konopians, który obchodzi dwudziestolecie, oraz Abradab. Poszliśmy za ciosem, w zeszłym roku na Pocahontas przyszło bardzo dużo ludzi, więc stwierdziliśmy, że w tym roku też postawimy na hip-hop. Ciekawostką jest również to, że w tym roku rezygnujemy ze sztucznych ogni na Światełku do Nieba na, na rzecz nowej rzeczy, czyli pokazu Fire Show w wykonaniu grupy Opal z Olkusza. Będzie to około piętnastominutowy pokaz, który mam nadzieję, że wszystkich pozytywnie zaskoczy.